No, stare auto, a popatrz, kuny go nie zjadły.
Tutaj stała obok kija, pokażę wam. Widzicie? Tutaj stała obok kijanka, która została zaatakowana przez kuny. Tutaj stoi Golf, który nie został zaatakowany przez kuny, ale Golf nie odpalił.
No, ale poczekaj, poczekaj.
Może powiemy historię od początku.
A dajmy tu na tydzień golfa.
Żeby przestawić Golfa, to a tu kijankę naprawimy.
No, no.
No można zrobić taki test.
<laughs>
I tak, żeby nie było ściemy żadnej, to tydzień temu byliście z Niemczykiem, czy 2 tygodnie?
No 2 tygodnie, 2 tygodnie na pewno.
2 tygodnie temu, jak wracali, tak, jak wracali z giełdy, przyjechali tutaj do mnie, przywieźli mi od Zbyszka bułeczkę ze stejkiem i chcieliśmy, ja mówię, ja to odpalimy Golfa.
Tak, tak.
No ale Golf kręcił i nie odpalił. No to tutaj odłączyliśmy ten przewód do rozdzielacza, przyłożyliśmy sobie do metalu, nie ma iskry. No to Niemczyk mówi cewka.
Cewka.
No to dobra, no to zamówiłem w hurtowni, jest ta nowa cewka tutaj.
No nie wiem, że nie wrzucił.
Zamówiłem w hurtowni cewkę z Tomusiem, bo dzisiaj postanowiliśmy, że przepalimy Golfa. A druga sprawa to dzwoniłem do assistance i nie należy nam się auto zastępcze.
<laughs>
No to jak się nie należy auto zastępcze, trzeba było coś wymyślić, no i myślę, stoi Golf, to będziemy jeździć. Przyszła cewka, a niestety cewka przyszła inna.
Inna.
No ale wujek Grzesiek <laughs> mówi, dobra, popatrzę, czy nie ma czegoś zapasowego, bo było tyle tych Golfów w piwnicy. No i odgrzebałem wszystkie zapasy i cewka się znalazła. No to, ale przed tym jeszcze sprawdzaliśmy iskrę, nie?
No to nie było.
To nie było iskry. Na krótko tutaj podłączyliśmy tą cewkę. No wyciągnęliśmy te przewody plus ten przewód, co łączy z rozdzielaczem, zapięliśmy, położyliśmy go w tym miejscu, auto odpaliło.
No.
No to mówię, dobra, trzeba iść przekręcać, idę po jeszcze zestaw kluczy. To zestaw kluczy przyniosłem. Tomek jeszcze raz założył starą cewkę, nie?
Tak na próbę czy zapali?
Na próbę i cewka zadziałała. No może pokażemy.
No, ja idę zakręcić go. Podgrzeję świecę.
No, <laughs> podgrzej świecę. I auto chodzi jak zegarek. Także weekend z piękną pogodą nie stracony. Możesz to zgasić.
Weekend z piękną pogodą niestracony, będziemy mieć czym jeździć.
No.
Teraz z Tomkiem, to sobie weźmiemy do bagażnika.
Chyba że serwis będzie chciał, to wypożyczymy serwisowi auto zastępcze.
Ale słuchaj, to włożę do bagażnika.
Tak.
Zestaw kluczy włożymy do bagażnika w razie D.
Tak. Tak.
Uzupełnimy płyn chłodniczy, bo widzę, że go jest mało. Uzupełnimy płyn chłodniczy.
Olej jest.
Olej jest, bo Tomek sprawdził.
A hamulcowy?
Jest.
Hamulcowy jest i to świeży.
Tak, i auto nie było jeżdżone około 2 miesiące, jak nie lepiej. Widzicie, jaką warstwą kurzu zarosło. Tutaj koteczki sobie chodzą. Tak, to jest taka skrajność, że jest kot i szczur był.
Mhm.
Mało tego, jeszcze pies.
Goniły się.
Goniły się, tak. I może szczury się chowały przed...
Patrz, jeszcze nie ma na spryskiwaczu.
Do spryskiwaczy też nie ma. Ale tutaj co mamy? Jest coś.
No coś jest, to uzupełnimy.
Do spryskiwaczy też zobaczę w ogóle. Czy chłodniczy.
Powąchamy. Etanolem śmierdzi. No to ten.
<laughs> No spryskiwacz.
No. A to nie wiem, jak to się odczepia.
To dlatego nie ma. O kurka.
No widzisz? Technologia przerosła cię.
No. Ale musimy użyć zestawu kluczy. Ceweczkę dajemy do bagażnika, tak jak wspominałem. O, klucze się rozsypały. Ktoś mi ich niewłaściwie powkładał.
Ale się
Masz to, Tomuś, czekaj.
Zrób tam płaski śrubokręt.
Właśnie chcę ci zrobić płaski śrubokręt z tym. O. Robimy płaski śrubokręt. No jest. Czyli jednak cały czas trzeba zestaw ze sobą kluczy wozić. Ach, miałem mówić, że bez zachwiania, bez uronienia <laughs> kropli.
No.
Dobra, uzupełnimy jeszcze płyn chłodniczy. Siadamy z Tomusiem do Golfa i jedziemy opłukać go może najpierw, nie?
No.
Opłukamy go i trochę nim pojeździmy. Dotankujemy świeżej benzynki.
Świeżej werwy.
Tak, i zrobimy, musimy przetestować auto, zanim wydamy małżonce jako auto zastępcze. Bo tu będzie jeździła z dwójką dzieci. O, jedno nam tu już zasnęło, sobie śpi słodko. A my w międzyczasie uruchomiliśmy Golfika. Także my jedziemy teraz na myjni, pokażę wam, jak opłuczemy Golfa, jak się nim jeździ i coś pobajerzymy w środku już podczas jazdy.
No właśnie. No.
I tak, Golfik zatankowany, pół baku jest, pokaż może, Tomuś.
Żadne błędy się nie świecą.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Te Einbachy, sprężynki spisują się bardzo dobrze. O, ktoś zamignął światłami, nie włączyły nam się. Nie, ale tak poważnie, popatrzcie, auto stało ponad 2 miesiące, a w zimie było tylko przepalane. Nic nie huczy, nic nie stuka, nie puka, nie?
No nie, no super się jeździ.
Geometria, proszę, można kierownicę puszczać, jechać prosto.
Tak.
Teraz jedziemy na myjnię, opłukamy samochód. Tomuś go będzie mył, ja tankowałem, on myje.
O, jakiś podział rzeczy musi być.
Zrobimy... Tak. Jak to się nazywa? Nam się nudziło już przedtem w warsztacie.
No.
Dzisiaj sobota. I mało tego, że nam się nudziło, że nam się bardzo spać chciało, bo nam się ziewało.
<laughs>
Live nam się urwał w sobotę, no ale trudno. I co? I zrobimy, jak to dawno było, jazda bez celu po wsi, nie?
Tak, tak.
Skręcamy na myjnię. Mamy coś wolnego, nic wolnego nie ma, ale poczekamy. O, proszę, to jest klasyk na myjni. Maluszek. O kurde, jaka kolejka. Kompresor jest, nie ma, tylko odkurzacz. Także czekamy w kolejce. Pogoda ładna, więc ludzie wzięli się do mycia. Pokaż to, przypomnijmy, jaki ma Golf przebieg. 364 765. A silniczek chodzi jak zegareczek.
Tak. Jeszcze radio będzie trzeba zamontować, ale to taki drobiazg.
Tak, tutaj teraz taki bardzo kontrowersyjny temat. Bardzo kontrowersyjny temat, pokaż to, co tu jest. Jan Paweł II. Jest wiele w telewizji teraz kontrowersji na jego temat.
Mhm.
Ja jestem zwolennikiem Jana Pawła II.
Tak.
Jestem jego pokoleniem i ten człowiek, przemawiając, zawsze docierał do młodzieży między innymi, tak?
No tak, tak, jedyny taki papież.
I to też zostawiam, bo to Wiki, czyli tej starszej córce, powiedziała, że bardzo ładny bryloczek, a tutaj następny jeszcze gdzieś był. Czekajcie. Tutaj. Coś tu miałem następnego jeszcze. Jakieś drobniaki. Gdzieś tu jeszcze miałem schowaną taką starą monetę, co kiedyś znalazłem, ale nie wiem, gdzie ona Taka stara moneta była.
Aha, moneta, aha, no to Tu jest.
Popatrzcie, wyposażenie jest, zapasowe wszystko, jakby nas policja złapała?
Tu żebym ci rzucił. Tak, tak.
Żarówki, bezpieczniki.
Na miejscu można wymienić, bo to bez problemu.
Tak, gąbka, jakby nam szyby parowały.
Tak. Jest.
O, jest. O, tutaj też kiedyś znalazłem taką starą monetę i też sobie ją zostawiłem. Nie wiem, z którego na 1000...
Nie wiem, który tu jest nawet. No ale jest. Ogólnie lubię takie stare auta, stare monety. No popatrzcie się, żeby nie był gołosłownym, to muś nagraj. Co w portfelu jest?
O kurczę.
Trzy koła zawsze trzeba mieć przy sobie, nie?
<laughs>
Tak, w bardzo dobrym stanie zachowane.
Ja też mam, patrz, ja te... O nie, zostawiłem akurat w Peugeocie.
No.
Ale też mam stare banknoty.
No, także widzicie, że nie tylko pod publikę, ale wszędzie z nami gdzieś chodzi te klasyczne stare rzeczy. Zobaczcie, ani drgań nie ma, nie? Ani błędy się nie świecą.
Mhm.
Komputera nie trzeba, żeby zdiagnozować auto.
No tak, szyberdach, proszę, wszystko jest.
Szyber tak jest. No tutaj zabrakło jeszcze uchwyciku jednego, też go mam, no ale tak jest z tym czasem. Dobra, to my teraz nagramy, jak będziemy myć auto, jak wjedziemy i jedziemy dalej pojeździć. Tak, dajemy pakiet full. Tomuś wycieraczki wszystkie poodsuwał. No warstwa kurzu jest konkretna, nie?
No.
Teraz zobaczymy, ile złotówka to jest czasu.
O, od razu sprawdzimy.
No.
I teraz tak, co będziemy ten, nabłyszczanie?
Najpierw opłukamy,
Bo tu nie ma piany, nie?
nie wiem, ale najpierw tak, opłukamy, potem szczotka.
Mycie.
Nie, to wrzuć więcej, może nie będziemy tu latać cały czas.
To 3 złote.
Jeszcze może, to będzie pakiet konkret, Tomuś. Dobra, i opłukujemy najpierw, tak?
Dobra.
Czyli mycie. No, tak, a potem sobie jeszcze szczotką przejdziemy.
Proszę, nawet silnika nie słychać.
Zegareczek.
O, akumulator nam zaświecił. Dodałem gazu, zgasł.
No.
Proszę, wyjeżdżamy z myjni. Teraz jedziemy po kolejnego klasyka. Jedziemy po Honeckera naszego. Auto do zadań specjalnych, to jest T4. Muszę zrobić porządki koło domu i powywozić pozostałości po remoncie. Także przydaje się taki też klasyczny wół roboczy.
No tak.
I Tomek, dzisiaj na twojej twarzy pojawił się uśmiech w końcu. A wystarczyło tylko golfem się przejechać.
Kurde. Dokładnie.
O, światła sobie włączymy.
To jest to, takie rzeczy cieszą, a nie.
Tak. To cieszy, że udało się naprawić bez wymiany. Nawet mieliśmy trzy cewki, a okazało się, że ta jednak była dobra.
No właśnie.
Mieliśmy jechać do regeneratora jeszcze, ale regenerator jest gdzieś tam u brata, więc nie będziemy go nękać, żeby się nie odrywało od roboty.
Dokładnie.
Tak, wzięliśmy ze sobą teraz przenośnego bosterka, ten przenośny akumulator z funkcją rozruchu. Jedziemy teraz po Honeckera. Auto chyba też z 95 roku, ta T4. Zobaczymy, czy odpali, nie?
No, zobaczymy.
Też wam pokażemy, czy tak, czy po takim długim postoju, bo też to auto stało któryś tydzień, czy odpali, czy nie odpali.
Ładna pogoda, zobaczymy, czy odpali. No.
Zobaczcie, jakie widoki. Aż chce się żyć. A Tomuś te dziewczyny nagrywa <laughs> jakieś. Gdzie tam?
A nie wiem, szło jakieś?
No, a nie. A Tomuś przekazał, one zostały do Honeckera kluczyki, a tu widzimy jeszcze jeden problem, bo koła są trochę utopione.
A, to taki problem.
Mówi, że wyjdzie.
A, to pójdzie chyba jak.
O, zamknięte. A teraz wam pokażę całego Honeckera, jak wygląda. Volkswagen T4 1.9.
To jakieś narzędzia są.
To jest sanie.
A?
Wow!
Jest prąd jakikolwiek? A kurwa, coś żyje.
I co?
Gips? No bez ssania. Dajmy troszkę ssania. To co? Poster niepotrzebny.
No.
Golf odpalił. Honecker odpalił. Das auto.
Czyli, no.
Jedziemy.
Czyli dzień na plus.
Dzień na plus. Teraz zobaczymy, czy wyjedziesz. Rusz sobie trochę. Jak uchylę ci szybę. Do tyłu. Do przodu, czekaj, pchnę cię. No. A wyprostuj koła. O, no. Do tyłu, do przodu. Jeszcze raz. Tomuś. To jedź do Czerni.
Czuję się jak drifter.
<laughs> No, jak offroadzie. To ci odcinek może być też offroadowy.
No, troszeczkę.
To ty jedź do Czernichowa do mnie, ja wezmę małą po drodze golfem i spotykamy się na miejscu.
No. Dobra. Dobra.
I powiedz, że mogą kawę robić.
Tak, mogą, no.